Wlazłem. Wlazłem jak coś. Kurde, nie może być tak wszędzie. Trzy razy wychodziłem na zewnątrz i cały czas zaczyna padać. Tutaj chodzi o to po prostu, żeby ruszyć tyłek z kanapy i coś zrobić. Tak to się zawsze kończy właśnie. Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was w okolice Szczecinka, dokładnie Białego Boru, gdzie połazimy sobie, odwiedzimy kilka jezior. Jedno już za mną jest, jezioro Łobez. I odwiedzimy też Pomorską Górę Piachu, czyli wielką hałdę piachu wysoką na dwieście czterdzieści pięć metrów. Oczywiście zakończymy to biwaczkiem, także zapraszam do oglądania. Dotarliśmy do pierwszego punktu wycieczki. Nie wiem, czy będzie widać skalę, jakie to wysokie. Uff. Już jestem nad drzewami, a jeszcze nie jestem w połowie górki. Wlazłem. Wlazłem jak coś. No i oczywiście wchodziłem najbardziej pionową ścianką na najwyższą część tej góry, bo tutaj sobie można wejść tak. W porównaniu z tym, czym ja szedłem, to można powiedzieć, że tu jest płasko. Dobra. Przerwa. Fotka na miniaturkę, na YouTubka. Posiedzę sobie trochę. Właśnie. O, właśnie to jest fajne. Mam czterdzieści kilometrów do zrobienia w dwa dni. Mogę wszystko. Ogólnie ta góra oczywiście sama w sobie nie ma dwieście czterdzieści pięć metrów, tylko jej szczyt jest dwieście czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza, a sama hałda w najwyższym miejscu ma sześćdziesiąt pięć metrów wysokości. No ale jest to i tak kawał piaskownicy. Piszą, że ma sześćset metrów na dwieście metrów jej powierzchnia. I szacują, że znajduje się tu osiem milionów ton piasku. Ciekawostka, fajna rzecz. Trzeci raz już tutaj jestem. Raz z dzieciakami. Wszystkim się podobało. Robi to wrażenie. No na, kam- na kamerce to, to nie, nie odda tej stromizny. I nie mam drona, więc nie pokażę Wam, jakie to jest ogromne, powierzchniowo też. Dużo kładów tu jeździ. Ogólnie to jest raj dla kładowców. No, to jest taki drażliwy temat, ale uważam, że to też są ludzie i też powinni mieć na przykład takie miejsca, żeby się wyszaleć, bo też mają swoją pasję. Stop wykluczeniom. Z Białego Boru tutaj spacerkiem cały czas yy, prowadzisz, prowadzą szlaki przyrodnicze, turystyczne, yy, różne rowerowe. Jest tutaj tego, nawet wokół tej góry jest specjalnie wytyczony szlak. Także można pojeździć, pochodzić i z Białego Boru dotrzeć. No bo samochodem bezpośrednio tutaj podjechać. Z racji, że jestem mistrzem planowania tras, czyli po prostu znajduję punkt A i punkt B i kombinuję, jak z jednego punktu dojść, dotrzeć do drugiego, to nie przeanalizowałem i z tej góry piasku nie miałem już żadnego sklepu po drodze do Szczecinka przez te wioseczki, więc musiałem <laughs> wrócić do Białego Boru. Także jakby kogoś interesowało, jak planuję trasy, to po prostu patrzę, gdzie mam jakieś połączenie pociągiem, co jest ciekawego, główną atrakcję i kombinuję, jak dotrzeć do następnej stacji. I tak to wygląda. Żadnych tutaj cudów i analiz kartograficznych nie robię. Zawsze jak idę po drodze, to sobie gdzieś tam sprawdzam na, na aplikacjach, czy jest coś ciekawego i jak jest, to zachodzę. Jak nie, to idę po prostej, czasem ścieżką, czasem przez las. Także jak mam już obrany cel i idę, ale spodoba mi się kawałek lasu, to robię cyk, zawijkę i wchodzę z drogi do lasu.
A później kombinuję, jak wrócić na trasę. O! Także tu plany są tylko po to, żeby, żeby były. Tak naprawdę liczy się punkt A i punkt B. A reszta to gdzie nogi poniosą. Dobra, idziemy jakiegoś rysia upolować albo wilka. Kurde, nie może być tak wszędzie. Spójrzcie. Jest, była wycinka. Są młode buki posadzone. Znaczy już, no już mają trochę. Pomieszane z dorosłymi sosnami. Kurde, nie ma takiego pustkowia. Można tak wszędzie robić? Czy... Nie wiem, niech mi ktoś to wytłumaczy. Może ktoś jest leśnik jakiś, czy ktoś. Dlaczego nie można wszędzie powycinać chorych, część zostawić sosen i sadzić tych buków, a nie wyciąć wszystko w pień do gołego i z powrotem sosny sadzić. Kurde, aż się chce tu chodzić. Super. A tak swoją drogą to chciałem Wam bardzo podziękować, bo na kanale wbił, mam nadzieję, pierwszy tysiąc subskrybentów. Przedostatni film z wycieczki wzdłuż Bałtyku przekroczył dziesięć tysięcy wyświetleń na YouTubie. Dla jednych mało, dla drugich dużo, dla mnie dużo. Jak wrzucałem go, to tak liczyłem, że dziesięć tysięcy to będzie yy, wynik, z którego będę, którym będę pozytywnie zaskoczony i bardzo zadowolony. I udało się.
Może jak będę wrzucał ten film, to już będzie piętnaście tysięcy. Także działajcie tam. Także mały, mały jubileusz mam podczas tego wypadu i muszę wam przyznać, że niby taka pierdoła, niby to robię, bo robię dla przyjemności, dla satysfakcji, żeby mieć zajawkę. To mnie motywuje też, żeby samemu częściej wychodzić. Ale od wczoraj mi się buzia mocno cieszyła i dzisiaj też z wielkim entuzjazmem wystartowałem na wycieczkę, naprawdę. Tak, także jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję, że jak to oglądacie, to zostaniecie ze mną na dłużej i że wam się podoba. A jeżeli macie jakieś sugestie odnośnie pomysłów na biwaki, na traski, to piszcie w komentarzach. Właśnie mijam dwa kolejne jeziora. Tam jest Dębno, a tam jezioro Stępińskie. Kurde, dobrze, że sprawdziłem pogodę, bo miała być piękna pogoda, szesnaście stopni, to już wczoraj pokazywało, że jednak jedenaście. A teraz, kurde, chmura taka deszczowa naszła, ale coś pokropiło na szczęście tylko, bo oczywiście dwa razy trzymałem przeciwdeszczówkę w ręku. Mówię, mm, nie, no przecież taka pogoda ma być, nie biorę. Zimno się zrobiło, jak nie wiem. Oczywiście nie mam żadnej bluzy, tylko koszulkę z długim rękawem i puchówkę. I rękawiczek nie wziąłem. A jednak jeszcze rękawiczki by się przydały. Słońce zachodzi, ale znalazłem miejscówkę. Tu jest co prawda droga jakaś idzie, a tam, tam się łączy z główną drogą. Ale no, zobaczcie. Może nie jest to typowo las, ale kurde, no jest przyzwoicie, nie? Takie leśne jeziorko, nie za duże. I chyba walnę się albo na pomoście, albo tu. A i co, myśleliście, że będzie rozbijanie obozu? Ja też tak myślałem. Jednak tamte jezioro całe monitorowane, kamery wszędzie. Się okazało, że prywatne, więc stwierdziłem, że nie będę się tam rozbijał. Kawałek sobie mówię, przejdę się. No i tak sobie idę, idę, idę. I doszedłem do wsi Spore. Teraz mam przekichane, delikatnie mówiąc, bo, bo nie wiem, gdzie się rozbije. I idę i będzie co będzie.
Ale nigdy się nie nauczę dobrze planować biwaków i planować noclegu gdzieś konkretnie. Nie, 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 nie. Po co? Dobra, to jakby co, to ja dalej idę. Ja już rozbity, ale kurde, krzesełko sobie wystawiłem na zewnątrz, a tu kurde kropić zaczęło. Ale to jakaś musi mała chmurka przyjść, bo pokapało mocniej, teraz odrobinkę kapie, zaraz przestanie, na pewno. Trzy razy wychodziłem na zewnątrz i cały czas zaczyna padać. Zrobione mam prawie wszystko. Przestało padać. Mam nadzieję, że już na zawsze, ale już się przejaśniło niebo. Powinno być git. Jak to dzisiaj było? Ogólnie będę musiał tutaj więcej razy przyjechać, więcej połazić yy, i rowerem. Rowerem objeździć to wszystko, bo miejscówek jest, jeziorek też jest bardzo dużo, więc myślę, że to może być ciekawy kierunek na takie bliskie wypady, no bo dwie godzinki pociągiem to nie jest długo. I tym bardziej też, że powrotów mam dużo, bo co, co półtora godziny praktycznie są pociągi. Wilka nie widziałem, ale widziałem odchody wilka. Już takie wysuszone, dużo sierści było widać. Czy coś tu jest? Na pewno są, bo wszędzie są. Rysie chyba też tutaj są w okolicy. A straszą tymi wilkami, że ciągle odpali coś i ciągle widzi jakieś filmiki, jak gdzieś grasują te wilki. To i są głupoty, głupie myśli. Ale prawda jest taka, nie ma co panikować, ale nie ma też co bagatelizować całkowicie i chojraczyć, bo nie było wypadków śmiertelnych i dobrze nie być tym pierwszym. A to jest w ogóle najciekawsza rzecz, że już są komary, nie? Dobra, zjem i melduję się ze śpiwora. Zainstalowane. Jest dosyć ciepło, także będzie spokojna nocka, mam nadzieję. I rano wstaję. Zostało mi szesnaście, szesnaście kilometrów.
A ile wyszło? Wracałem do tego Białego Boru i później tam krążyłem po tym lesie, jak sobie zszedłem przez te pola. Także nie wiem, ile wyszło. Ale to nie jest ważne. Ważne jest, że było fajnie. No dobra. Ja się kładę. Godzina. Godzina jest przed dwudziestą pierwszą. Jeszcze obejrzę sobie Daredevila. Tak można w lesie w nocy obejrzeć sobie coś. Dobra. Ja się zaraz kładę. I co? Do zobaczenia rano. Dzień dobry dnia kolejnego. Dobra, trzeba wstawać. Słońce świeci, wiatr wieje, czyli wszystko w normie. Dobra. Podnoszę się, uwaga. Jak widać, to mój zestaw do spania. Na wędrówki piesze, materac, podłoga, tarp. I tak jednak będę spał, dopóki się nie pojawi więcej owadów. Wtedy wjedzie w hamak, bo moskitiera. Może, może jakiś mały namiocik, bo to i tak się wiąże z tym, że po prostu tylko się kładę spać, wstaję rano i ruszam dalej. Mm, ale często ludzie, widziałem na grupach, się pytają, jaki tarp, bo śpię w hamaku, ale na glebie. No i ta heksa od Lesovika. Spójrzcie, to naprawdę fajnie można go rozłożyć też na ziemi. Co prawda nie zamkniesz go całkowicie, ale nie ma takiej potrzeby. Nawet jakby był mocny, mocna ulewa, mocny wiatr, to jesteś w stanie się z dwóch stron zasłonić od tego wiatru i, i jest spokój, naprawdę. Miejsca jest sporo. Ta podłoga ma sto czterdzieści na dwieście dziesięć. Jeszcze mam po, po bokach zapas na coś, co może mieć kontakt z podłożem, nawet wilgotnym. A nawet, nawet na samej macie mieszczą się wszystkie moje rzeczy. Łącznie z plecakiem, wszystko. Także spoko. Materac ten sam, Exped, zimowy, ale to poza wagą nie przeszkadza, żeby w nim spać. To nie jest tak, że będzie ci za ciepło w ciepłe dni. Ja spałem na nim w lato i też nie, nie czułem, żebym jakoś się pocił czy, czy cokolwiek. Także tak to wygląda. Lekko, prosto, szybko. Dobra. Biorę się. Teraz będę pakował, a na koniec zjem i po jedzeniu od razu ruszę.
Tak wygląda cały mandżur z rana. Ja, ma mandżurowiec, w trakcie zagotowania wody zalałem sobie to wszystko jeszcze i zdążyłem się spakować. Mam nadzieję, że nie wystygło. Kawa na pewno nie, bo jest w tym kubku. Ja używam cały czas kubków z podwójną ścianką, taki, z tak zwanych zimowych. One dłużej trzymają temperaturę, jak na zasadzie termosa. A żarcie zobaczymy zaraz. Dobra, zjem sobie i spakuję plecak i można ruszać. No i dobra, wystartowałem. Musiałem wrócić do wsi Spore, w którym jest spore jezioro, które się nazywa Spore. I, i podliczyłem, wczoraj wyszło przynajmniej trzydzieści pięć kilometrów, dzisiaj piętnaście do domu, czternaście przecinek osiem. No ja to tak zaokrąglam, no bo dajcie spokój. E, no, więc taka pięćdziesiątka wyjdzie. Teraz się zbliżam do rzeczki, nad którą chciałem szukać biwaku, ale to dobrze, bo będę miał na spokojnie, będę mógł się rozejrzeć. Tutaj też ten szlak rowerowy prowadzi, więc może rowerkiem sobie tu przyjadę gdzieś i zerknę na tą rzeczkę. Może jak już kupię tego packrafta, to może packrafcikiem coś by tu z rowerem albo i na pieszo. Nie wiem jakiego packrafta, bo jednak kurde, jak ktoś się zna, to niech doradzi. Wiadomo, chcę najtaniej, bo jestem taką półcebulą. Więc yy, kminię nad tym yy, z Decathlonu najtańszym i najlżejszym, właśnie też o to chodzi, on ma dwa kilo i by pasował do wycieczek pieszych. No wiedziałem, że tam można do niego jako tako rower przymocować, ale czy to jest wygodne? No a znowu te takie już do bike raftingu, czy do pływania z rowerem po wodzie, no to one już są cięższe i już by je dyskwalifikowało to przy noszeniu na wędrówki piesze. I to jest takie, wiecie, nie wiem na który kompromis yy, pójść. Ale myślę, że częściej wolałbym pieszo.
A od czasu do czasu ten rower. A poza tym z Decathlonu on kosztuje na promocji, można za tysiąc sto kupić, to, to chyba nic tańszego nie ma. No ładnie tu jest, kurde, powiem wam. Nie, nic takiego wyjątkowego po drodze nie widziałem, ale no ładnie jest. Przyjemnie się chodzi tutaj po tych okolicach. Góra Piasku była, spacerek był, kilometrów się zrobiło. Nogi będą zmęczone, czyli szczęśliwe. Dobra, idziemy. Ja tu muszę przyjechać z kajakiem albo z packraftem. Ale tu by szedł. Ja już wchodzę do Szczecinka. Wyjdzie mi łącznie pięćdziesiąt, około pięćdziesięciu kilometrów. Takiej wycieczki rozpoznawczej bardziej. O kilometraż tu nie chodzi, ja to po prostu mówię, bo sobie tego nigdzie nie zapisuję, a później wiem przynajmniej. Jak sobie wrócę kiedyś, jak będę stary do tych filmów, to będę wiedział, ile chodziłem. Zresztą tu nie chodzi o wyniki, przynajmniej w tym kanale. Tutaj chodzi o to po prostu, żeby ruszyć tyłek z kanapy i coś zrobić. Zachęcam Was do tego praktycznie zawsze w każdym filmie, żebyście zebrali się. Nie macie sprzętu, idźcie na spacer, zróbcie coś, poznawajcie sobie te okolice wasze, bo naprawdę jest co robić. A to, ile wy przejdziecie, to nie ma znaczenia dla was. Jeżeli dla was będzie wyczynem piętnaście kilometrów marszu, to super. Jeżeli przełamiecie się i zrobicie więcej, Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O to chodzi właśnie, żeby samemu sobie wyznaczać cele, granice i odnosić te małe sukcesy i nie pozwólcie, żeby ktoś wam mówił, a co to jest piętnaście kilometrów, tyle to ja na rękach przejdę. No i super, życzcie takiemu powodzenia. Niech się rozwija, niech bije swoje rekordy, a wy się cieszcie swoimi sukcesami, drobnymi, małymi. I o to wchodzi, żeby robić coś, żeby robić więcej i lepiej, ale w zgodzie ze sobą. No, oczywiście, że ja wrzucam te kilometraże czasem i tak dalej, bo to chwytliwe, jak robię, nie wiem, tak jak setkę nad Bałtykiem, no, wrzuciłem sto kilometrów, ale to nie był żaden wyczyn yy, trekkingowy, ani żaden yy, sukces yy, turystyczny. Po prostu zrobiłem sto kilometrów i o tym napisałem. Nagrałem film, czy bym zrobił dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, trzydzieści, też bym zrobił ten film. Niektórzy tego nie rozumieją, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby coś robić i się tym cieszyć. I tego Wam życzę. I mam nadzieję, że spodobał Wam się film, że zostawicie tutaj jakiegoś subika, łapkę, udostępnicie, napiszecie komentarz. Naprawdę, dziękuję Wam bardzo. Jest już nas tysiąc ponad, jak to nagrywam. Jak będę wypuszczał, to może już będzie dużo więcej, mam nadzieję. Także dziękuję jeszcze raz. Ruszcie się, róbcie coś, cokolwiek. I co? Do zobaczenia, do następnego. Cześć! A, i pamiętajcie, uśmiechajcie się do ludzi.